Witajcie drodzy. Słuchajcie, nie mogło zabraknąć w naszym cyklu filmu o wyglądzie i ubiorze. W naszej męskiej krucjacie i w męskim poradniku. Słuchajcie, od vlogerstwa modowego jestem daleki, naprawdę. Ale no nie mogę was pozbawić takiego filmu i takiej części, dlatego że słuchajcie, gdyby każdy z was był Warholem albo Picassem, to moglibyście nie zwracać uwagi na świat, być po prostu sobą i to wystarczyłoby. Ale rzeczywistość jest taka, że do bycia tym Picassem i tym Warholem jeszcze długi, długi, długi czas. Więc słuchajcie, musimy ten film nagrać. <laughs> Słuchajcie, od vlogerstwa modowego jestem daleki i no bardzo długo z sobą walczyłem, bo była myśl pierwsza taka, żeby was zabrać do outletu Gucci, Dolce Gabbana i e, poopowiadać trochę o ubiorze. Ale ostatecznie zarzuciłem ten pomysł, dlatego że w tym outlecie tych topowych marek, które nam tutaj wybudowali, słuchajcie, wszystkie, cała klientela to są bogaci Ruscy z tablicami, z blachami z Monako. Nawet nie ma, słuchajcie, żadnej galerianki w tym outlecie, więc ostatecznie zarzuciłem ten pomysł, ale nie mogę zarzucić tematu. Nie będzie to temat dla kobiet, dlatego no, raczej nic tutaj ciekawego nie znajdziecie. Natomiast jest to temat dla mężczyzn, dlatego że wy, mężczyźni, macie zawsze ten plus i tą przewagę, że jesteście zawsze niedoszacowani. Czyli to, ile faktycznie jesteście warci na rynku matrymonialnym, jest zawsze troszeczkę zaniżone, dlatego że wynika to z prostej sytuacji, że wasza wartość z wiekiem rośnie, a kobiet niestety spada. I wy zawsze jesteście warci troszeczkę, odrobinę więcej niż faktycznie yy, czujecie, myślicie i dlatego dla was ten film jest ważny, bo wy możecie bardzo łatwo swoje akcje ubiorem podnieść. Czego nie można powiedzieć o kobietach, bo kobiety oczywiście też podnoszą swoje akcje ubiorem, ale no nie w takim zakresie, jak możecie to zrobić. Dlatego nie mogłem tego filmu pominąć. I teraz naturalne pytanie, które się nasuwa, jest takie, czy żeby jakoś wyglądać, nie będziemy tutaj mówić, <laughs> słuchajcie, o wybiegu w Milanie czy w Nowym Jorku, tylko o prostych trikach do tego, żeby wasz wygląd podnieść. To pojawia się naturalne pytanie, czy Wybierać topowe marki do odzieży, czy nie wybierać? I zastanówmy się, dlatego że jest to pytanie głębsze. Jakie aspekty w wyglądzie, przede wszystkim w waszym ubiorze, dlatego że to pierwszą część, zacznijmy od ubioru, będą ważne. I mamy tutaj, słuchajcie, cztery punkty, cztery aspekty ubioru. Pierwszy to jest właśnie marka. Drugi punkt to jest to, jak dopasowane są wasze ubrania pod względem rozmiaru. Trzeci punkt to jest, jak schludne są wasze ubrania. I czwarty punkt to jest, jak dobrane są stylowo. I tu chodzi o kolory i ogólny styl ubioru. I po tych czterech punktach się przejedziemy i spróbujemy je sobie usza-, uszeregować względem e, jakości, ważności, można powiedzieć. Zaczynając od marki. Słuchajcie, ja tutaj sobie przygotowałem marynarkę. Jest to marynarka firmy włoskiej Luigi Fusaro. Prosta marynarka, słuchajcie. Najprostsza z możliwych, kupiona za jakieś grosze na wyprzedaży, ale nawet gdyby nie była, słuchajcie, kupiona na wyprzedaży, to nie jest to jakaś topowa marka. Natomiast jest to marka włoska, yy, popularna, nazwijmy to. I z markami mamy, słuchajcie, sytuację taką, że yy, marki dobre, które kosztują kilka tysięcy euro za sztukę, to może nie jest najlepszy powód i wybór, żeby to kupować. Marki dziadowskie wiadomo, natomiast marki średnie to jest coś, co, może, co warto wziąć pod rozwagę. Słuchajcie, ja wielokrotnie słyszałem uwagi od kobiet na temat ubioru. Ach, podobają mi się na przykład te buty, albo podobają mi się, podoba mi się ten ciuch, gdzie go kupiłeś? I odpowiedź, słuchajcie, była zawsze taka, że kupiłem go w Niemczech, gdzieś za granicą, dlatego że w naszym kraju często jest tak, jak w każdym kraju drugiego i trzeciego świata, że są towary z najniższej półki i towary z najwyższej półki, brakuje segmentu pośredniego. Brakuje klientów po prostu na ten segment pośredni. Więc często będziecie musieli wyjechać, żeby ten segment pośredni znaleźć. I teraz pamiętajcie o tym, że naprawdę nie trzeba dużo wydać, żeby sobie wasz styl poprawić. I teraz mamy kolejne aspekty. Dobór, dobór po względem rozmiaru i jakiegoś tam ogólnego dopasowania. Tutaj warto wspomnieć starą instytucję krawca, która już wyszła z mody. Te spodnie, które na sobie mam, słuchajcie, to jest produkt krawca z Polski, niszowego, wiejskiego. Te spodnie nie zestarzały się, poza może stylem, który jest kontrowersyjny, ale one nie przestały dobrze wyglądać od wielu, wielu lat z prostej przyczyny, że są po prostu skrojone na miarę. I to jest wyższość przed tymi wszystkimi, nad tymi wszystkimi sieciówkami, tymi jeansami bezładnymi, bezkształtnymi, które gdzieś tam są w trzech możliwych czy czterech możliwych rozmiarach i to was pogrąża. Dlatego, że jest to rzecz ważna, jak ważna, to potem sobie powiemy ewentualnie. I teraz kwestia trzecia, mianowicie schludność ubioru. Ja jestem człowiek z lasu, więc koszulę mam niewyprasowaną. To nie jest punkt, o który specjalnie dbam. I teraz dlaczego nie dbam o ten punkt? Mianowicie, jak wam wspominałem, mężczyzna, który jest w działaniu, który działa, zawsze gdzieś to się tam ubrudzi, coś tam gdzieś się porysuje, gdzieś się tam coś przetarga. I stawiałem to zawsze poniżej marki, patrząc na ludzi innych, którzy to robią. Dlaczego? Dlatego, że jak zobaczycie sobie tutaj naokoło, to świat nie jest idealny. Tam jakieś śmietniki, tam gdzieś coś się wylało, tam gdzieś odpadł jakiś tynk. To wszystko jest niedoskonały świat. I teraz ten niedoskonały świat jest tym miejscem, w którym wy się obracacie. Więc przywiązując zbyt dużą wagę do wyglądu, zaczniecie w oczywisty sposób z tym światem nie harmonizować. To jest pierwsza rzecz. Lepiej iść, i tu mi się przypomina taki stary film, em, Drużyna A. Pamiętajcie tego gościa, który się nazywał Buźka. Buźka gdzieś tam zawsze był zrzucany na plaży, podstawiany pod budynek w najlepszym garniturze, z kieliszkiem jakimś pustym jeszcze po szampanie, z uśmiechem. Ten człowiek gdzieś tam szedł podbijać świat, czy jakąś sytuację łagodzić, ustawiać dla innych. I to jest świetny przykład dla was. Lepiej iść, słuchajcie, w marynarce z dziurą, która jest lepszej jakości, niż w idealnie schludnym stroju, wykrochmalonej koszuli, tak jak się to widzi czasem na YouTube. Ci wszyscy e, vlogerzy inwestycyjni, wykrochmalone koszule, białe kołnierzyki wyglądają, słuchajcie, jakby ich z wesela wyciągnąć. Od tego staramy się trzymać daleko, przynajmniej ja się staram. To jest mój pogląd na temat i em, nie wchodzę po prostu w takie klimaty. I punkt ostatni, który jest tutaj ważny, ogólny styl i dobranie, czyli ten słynny, słynne pytanie, czy trampki do garnituru, czy nie. I odkąd, słuchajcie, świat mody się zepsuł w takim sensie, że wszystko jest dozwolone i e, małpujące go Pokemony wypłynęły na miasto w tych białych trampkach, dżinsach i wojskowej e, zielonej bluzie, to od tej pory wszystko jest możliwe. Więc to uszeregowałbym gdzieś tam na samym końcu razem z, ze schludnością. Markę wyżej, bo marka jest ważna. Dlaczego marka jest ważna? Otóż marka jest ważna dlatego, że ludzie, którzy patrzą po was, że wy jesteście ubrani we w miarę dobre marki, to pamiętajcie, że To świadczy o was, że wy gdzieś już kiedyś byliście, gdzieś, gdzieś doszliście, coś osiągnęliście. I nawet jeśli to jest troszeczkę zniszczone, to lepiej mieć dobrą markę na sobie troszeczkę zniszczoną, niż świecić tandetnym garniturem z targu. To jest oczywiste dla was. I na pierwszym miejscu to, co bym ustawił, uszeregował, to jest dobór względem waszego ciała. Ja, słuchajcie, zawsze byłem chudy, ciężko mi było dobrać ubiory, ale no pewnych rzeczy, pewne rzeczy zmienić jest bardzo ciężko. dziesięć lat na siłowni nie pomogło, jestem chudy. Tak mnie natura wyposażyła. I to sobie omówimy w drugiej części filmu, mianowicie, w trzeciej części filmu, mianowicie co zrobić z wyglądem poza ubiorem.